Cześć! Wiesz, co jest najbardziej intrygujące w kosmosie? Czasami to, co najcichsze, skrywa największe tajemnice. Weźmy na przykład Callisto, jeden z księżyców Jowisza. Nie jest tak sławny jak jego rodzeństwo, Europa czy Ganimedes. Nie błyszczy, nie przyciąga uwagi. Po prostu jest. Na pierwszy rzut oka wygląda jak stara, zapomniana kula do kręgli. Cała powierzchnia usiana jest kraterami i bliznami, pamiątkami po kosmicznych zderzeniach. Jakby ktoś przez miliony lat używał jej jako tarczy strzelniczej w międzyplanetarnym paintballu. Ale najbardziej fascynujące jest to, że Callisto milczy. Nie ma tam wulkanów, nie ma pęknięć w skorupie, żadnych dramatycznych zmian. Zero fajerwerków. Kompletna cisza. I właśnie ta cisza sprawia, że naukowcy nie mogą spać po nocach, bo pod tą nieruchomą lodową skorupą może kryć się coś niesamowitego. Ocean. Głęboki, tajemniczy zbiornik wody, ukryty przed światem zewnętrznym. To nie wszystko. Ten ocean może istnieć tam od miliardów lat, chroniony przed intensywnym promieniowaniem Jowisza. To jak odkrycie ukrytego pokoju w domu, którego nikt nigdy nie odwiedził. Wyobraź sobie, podczas gdy inne księżyce Jowisza popisują się swoją aktywnością, Callisto siedzi cicho w kącie, jak ten tajemniczy mędrzec, który już wszystko widział i wie znacznie więcej niż mówi. To trochę jak w życiu. Czasami ci najcichsi mają najwięcej do powiedzenia. I może właśnie dlatego Callisto jest tak fascynujący. Bo nie wiemy, czy ta cisza to znak pustki, czy może preludium do wielkiego odkrycia. Może tam głęboko pod lodem kryje się coś, co zmieni nasze spojrzenie na życie w kosmosie? Może właśnie w tej chwili, pod tą pozornie martwą powierzchnią, rozgrywa się historia, której jeszcze nie poznaliśmy. Jeśli spodobała Ci się ta kosmiczna opowieść, zostaw łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj kanał. Czeka nas jeszcze wiele fascynujących historii z głębin kosmosu. Do zobaczenia w następnym filmie.